Siema, dzisiaj będzie o dość ciekawej kwestii. Jak na pewno wiecie, przedmioty na markecie Steam no, mają swoją wartość, tym chyba nikogo nie zaskoczyłem. Aczkolwiek to, że mają jakąś wartość, że ktoś jest w stanie zapłacić za to, żeby biegać z ładniejszym kałachem na Daście dwójce czy na Mirażu, to raczej nikogo nie dziwi. Ale dzisiaj chciałem popatrzeć na to trochę z innej strony i po pierwsze mamy sytuację, w którym ktoś kupił samochód za sześćdziesiąt tysięcy dolarów właśnie to w skinach. Było to na streamie Pixela, więc tutaj nie ukrywając. I tutaj ziomki właśnie nagrały we vlogu, że po prostu przechodzi trade, przechodzi to po prostu jakby kiedy się spotkali, patrzą na auto, patrzą na trade'a, trade przechodzi, jeden wyjeżdża właśnie to autem. Więc to jest dla mnie dość ciekawy case, bo należy sobie powiedzieć, że w takim razie ten Steam Market coraz bardziej pełni taką rolę właśnie jakiejś gdzieś tam waluty. W sensie po prostu przedmioty na nim zawarte mogą takową walutą jak najbardziej być. I biorąc pod uwagę, że to nie jest trade na zasadzie, no przelej mi skina za dwadzieścia dolarów, kupię za to czekoladę, więc jest bardzo dużo overpay. Ciężko mi też ocenić, jaki jest overpay tutaj, no bo tak na dobrą sprawę mam wrażenie, że ktoś przez to, że płacił tymi skinami, no to jednak a, trochę więcej za to zapłacił, więc warto sobie o tym powiedzieć, ale z drugiej strony takowego trade'u doszło. I to jest powiedzmy gdzieś tam nawet taki optymistyczny news, nie? Patrząc z perspektywy, że te skiny, którymi gdzieś tam biegamy sobie po mirażach i tak dalej, gdzieś tam mogą być też użyte jako właśnie po prostu płatność za coś, to jest bardzo pocieszające. Też się między innymi wchodząc w ten market kilkanaście lat temu, no dobra, kilka lat temu, nie przesadzajmy, yy, też się tym właśnie kierowałem, że z jednej strony kupuję tego skina za, nie wiem, sto złotych, ale z drugiej strony coś z tego odzyskam. To nie jest tak, że poszło i przepadło, jak na przykład, nie wiem, w Fortnite, czy Valorancie, czy w innych grach, że kupujesz tego skina, no i masz skina, nie masz go jak spieniężyć, no chyba że jakieś sprzedawanie kont i liczenie na to, że ktoś cię nie oskamuje na jeden procent szans, no to wtedy jest taka zabawa, ale tutaj robisz to w stosunkowo prosty sposób. Masz bardzo dużo różnych serwer-, serwisów third party, gdzie możesz sprzedać czasami w kilka sekund, czasami trochę dłużej, ale jednak na konto hajs dostaniesz. Więc to jest też bardzo duża zaleta marketu Steam, o której czasami jednak mam wrażenie, że zapominamy i o której warto wiedzieć. W szczególności, że no jednak takie trade'y, y, powoli stają się coraz bardziej popularniejsze. I to była dobra, pozytywna informacja. Niestety jest też zła, a mianowicie doszło do sytuacji, w której ktoś stwierdził, że właśnie w takiego trade'a wmiesza psa. To znaczy, że on właśnie kupi skiny, ale za psa. I to już na to nie mam słów, bo tak na dobrą sprawę nie chcę być ani jakimś gigantycznym ob-, obrońcą zwierząt, w szczególności tych, których nie znam. Z drugiej strony nie chcę być osobą, która w jakiś sposób tutaj będzie mówiła, że no patrzcie, że to jest plus na marketu Steam, że dochodzi do takich trade'ów. Nie chcę też turbo zagłębiać tą sytuację, wrzucę wam link do tego oczywiście filmu na dole w opisie, jakby ktoś się tu bardziej chciał zainteresować. E, ale właśnie tak mnie trochę naszło, że fajnie, że można te skiny użyć do jakiejś to właśnie płatności, tylko to mogą być płatności, nazwijmy sobie, lepsze i gorsze. Lepsze, czyli na przykład ktoś sobie kupi auto, a ktoś może sobie kupić jakieś tam niezbyt fajne rzeczy, albo na przykład sprzedać zwierzę żywe, co jest według mnie trochę słabe, trochę bardzo, bardzo słabe. Więc tak na dobrą sprawę, jak ze wszystkim, wszystko, y, użyte w należyty sposób może być czymś bardzo dobrym, a jeżeli coś jest używane właśnie w sposób niezbyt ciekawy, no to już jest różnie. Pytanie, ja też tutaj zostawiam duży kredyt, że to jest jakiś jeden wielki bait, że to jest jeden wielki fake i że być może jakieś ziomki robiły sobie po prostu jaja i po prostu coś jakoś tam zakręciło wiralem. Ciężko mi na ten temat coś więcej powiedzieć. Natomiast patrzę bardziej tutaj przez pryzmat tego pierwszego filmu, który ci właśnie pokazałem, a mianowicie tego kupowania auta właśnie za taką kasę, a może zobaczyć, to jest jakaś B M K i to nawet nie najgorsza, w związku z czym nie, nie pozostaje nic innego, jak tylko się cieszyć. E, I zobaczymy, w jakim kierunku to pójdzie. Czy jest jakaś szansa, żeby chociażby na markecie Steam wreszcie po tylu latach był wreszcie jakiś stable, e, życzyłbym sobie lepszego stabla, niżeli ten klucz do skrzyni w Team Fortressie dwa.
I wtedy może on będzie uważany za jakąś walutę. I też takie trochę filozoficzne pytanie. Co by było w sytuacji, kiedy Valve nie stwierdziłoby, że udupi trochę te klucze, które były właśnie taką walutą, które były właśnie takim właśnie stablem, takim czymś, co praktycznie trzymało cały czas wartość i za którym ludzie naprawdę robili mocne trady. Co gdyby Valve wtedy tego nie udupiło i gdyby te klucze cały czas sobie tak hasały, były wymieniane i tak dalej? Mogło być dość ciekawe i dość interesujące. A jaka jest przyszłość tego marketu? No to przed nami i tego nie wie nikt.